Czy w miejsce ogródków działkowych przy ulicy Siennej w Chrzanowie powstanie supermarket? Odpowiedź na to pytanie poznamy być może już w przyszłym tygodniu.
O planach gminy dotyczących sprzedaży działki u zbiegu Alei Henryka i Siennej mówiło się od dawna. Najpierw gmina zlikwidowała zaniedbane ogródki działkowe znajdujące się na tej nieruchomości. W ostatnich tygodniach znów prowadzono tam prace porządkowe. Teren wykoszono, a krzaki wycięto. Nieruchomość została przygotowana do wystawienia jej na sprzedaż. Pierwszy przetarg zaplanowano już na przyszły tydzień. Działka o powierzchni niespełna hektara zostanie wystawiona do licytacji z ceną wyjściową około 3 milionów złotych. Władze miasta mają nadzieję, że mimo zastoju na rynku nieruchomości znajdzie się kupiec. Teren ma bowiem spory potencjał. Działka położona jest w centrum miasta, ma dostęp do wszelkich mediów. Z jej zagospodarowaniem nie powinno więc być problemów. Co prawda dla tego terenu nie ma miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego, ale jest decyzja o warunkach zabudowy, która przewiduje tu powstanie budynku usługowo-handlowego. Jego powierzchnia nie może przekroczyć 2000 m2. Decyzja przewiduje także powstanie obok parkingów. Czy plany dotyczące sprzedaży nieruchomości się powiodą? Odpowiedź poznamy już wkrótce.